I, od, i oglądamy ogiera w stępie. Trochę lat upłynie, a ogier będzie biały jak mleko, proszę Państwa. Tego ogiera, jak poprzednią klacz, przywiózł z Francji, młody zadrożny, sam wybrał, także oko już ma, ojciec może być spokojny o niego, hodowlę dalej sam będzie prowadził. Dobrze mieć następców, szczególnie w końskim fachu.
No, panie Janie, bądź pan tam gdzieś w środku. W środku, w środku pan stań.